Cześć, dzień dobry, witajcie u mnie na kanale. Ja jestem Tomek, mój znak to Paweł Adam Trójka, Tadeusz Adam. Dzisiaj mały, tani ryżowiec z A P R S-em, z odbiornikiem na fale krótkie i z kilkoma innymi gadżetami. Zapraszam. Od jakiegoś czasu y, światowy YouTube y, fascynuje się nowym urządzeniem, które jest znane pod kilkoma nazwami, ale głównie pod nazwą Radtel R T dziewięćset pięćdziesiąt Pro. Urządzenie charakteryzujące się ponoć bardzo szerokim wachlarzem opcji, funkcji i możliwości. Postanowiłem to sprawdzić, więc przyszła do mnie paczka. Przez ostatnie kilka dni próbowałem ogarnąć to urządzenie, a ponieważ jak prawdziwy facet nie czytam manualów, więc w zasadzie wszystko, co robiłem, robiłem na czuja. Pierwsze wrażenia po wyjęciu. W ogóle co, co do nas przychodzi? W, w pudełku, które jest zwykłym kartonowym pudełkiem, producent dostarcza nam, w zależności od tego, jaką cenę zapłacimy, jaką opcję wybierzemy, dostajemy transceiver, antenę, klipsa, e, krótką smyczkę do podwieszenia, e, ładowarkę, kabel U S B, e, ładowarkę stacjonarną, a także opcjonalnie dostajemy e, przewód do programowania tego urządzenia. Urządzenie charakteryzuje się tym, że posiada trzy odbiorniki, trzy V F O. I nie jest to może nic nadzwyczajnego, że urządzenie posiada trzy V F O, natomiast bardzo fajną rzeczą jest fakt, że posiada trzy niezależne przyciski P T T. W związku z powyższym nie ma potrzeby ciągłego, ciągłej zmiany na V F O aktywne i, i pasywne. Wystarczy przycisnąć, zapamiętać, w którym miejscu jest który przycisk push to talk i, i nacisnąć, i rozmawiać. Za kwotę około trzysta złotych plus minus otrzymujemy urządzenie, które jest dość duże. Ja nie mam wprawdzie największej dłoni, ale To urządzenie nie jestem w stanie go, nie jestem w stanie go objąć dookoła. Jest dość potężne. Jakościowo plastik jest naprawdę bardzo przyzwoity. Bardzo fajny, kolorowy, czytelny wyświetlacz. Potencjometr funkcyjny z klikiem. Gładki, miękki potencjometr głośności z, wraz z włącznikiem. Duża bateria, duża bateria, chociaż nie jest tak duża, jakby wskazywało na to, jakby wskazywały na to plecki. Natomiast, natomiast jest to spora bateria, która, która pozwala na kilka godzin dobrej, dobrej zabawy i użytkowania. Po zdjęciu baterii, po zdjęciu baterii okazuje się, że sama bateria wygląda w taki sposób. Tak jak powiedziałem, ten odlew, obudowa jest odrobinę myląca co do, co do gabarytów samej, samej baterii. To jest dwa tysiące sześćset miliamperogodzin z siedmiu i czterech dziesiątych wolta i według producenta zapewnia dziewiętnaście watogodzin, watogodzin pracy. Sama obudowa niespecjalnie ciężka, odlew, odlew aluminiowy, całkiem fajnej jakości. Bateria, którą możemy, którą możemy ładować z U S B C, a jednocześnie możemy użyć ładowarki lub możemy użyć ładowarki stacjonarnej, wstawić ją po prostu na biurko i, i naładować. Z ciekawszych funkcjonalności, które, które zaskakują w tej cenie, to jest po pierwsze wbudowany A P R S. A P R S, który nie jest w pełni funkcjonalny, ponieważ o ile możemy pozycjonować się, odbierać również i dekodować wszelkie ramki, to nie znalazłem, nie znalazłem tutaj w menu żadnej opcji, żeby odczytać listę odebranych pakietów. To znaczy w czasie rzeczywistym ramka przychodzi, jest dekodowana, a potem nigdzie jej nie ma. Kolejna ciekawa rzecz, dipireapter. dipireapter, czyli ramka, która przychodzi z A P R S-u i jest na drugim V F O w tym momencie wysyłana dalej.
Urządzenie jest o tyle ciekawe, że zapewnia funkcjonalność, zapewnia funkcjonalności, których po tej, w tej cenie byśmy się raczej nie spodziewali. Po pierwsze trzy V F O, po drugie trzy oddzielne przyciski P T T, po kolejne w pełni, w pełni programowalne wszystkie przyciski z klawiatury alfanumerycznej, które, które możemy użyć jako szybki dostęp do w zasadzie prawie każdej opcji, którą, którą, którą mamy w, w menu. A skoro już jesteśmy przy menu, to króciutki przegląd najważniejszych funkcji i tego, czego możemy się spodziewać, kiedy wejdziemy troszkę w, głębiej w ustawienia. Vox, proste ustawienia długości, opóźnienia, et cetera. Strefy, V F O i tryb pamięci. Tutaj ustawiamy, czy w trybie pamięci wyświetla się częstotliwość, czy numer kanału, czy, czy może nazwa kanału. Edycje dotyczące programowanych kanałów, w której strefie się znajdujemy, w jakiej emisji odsłuchujemy i tak dalej. Ustawienia A P R S-u. Włączony, wyłączony G-, G P S, ustawienia beaconu, ustawienia G P T-a, yy, i pozostałe ustawienia dotyczące pozycjonowania. Ustawienia radia. W którym paśmie pracujemy, bo jak wspomniałem, możemy wybrać między osiemnaście sześćdziesiąt cztery a sześćdziesiąt cztery dziewięćset. I tutaj, i tutaj wybór determinuje, w, w których częstotliwościach pracuje nam nadajnik i odbiornik. Ustawienia squelcha, ustawienia mocy, oszczędzanie baterii, blokada, blokada, wyłącznik nadajnika, et cetera, et cetera. Proste, nieskomplikowane. Ustawienia subtonów na odbiorniku, na nadajniku.
Programowalne klucze, czyli tutaj możemy ustawić wszystkie, wszystkie klawisze z klawiatury alfanumerycznej, możemy dostosować do własnych potrzeb, ustawić, który, który, które podmenu ma się włączać po tym, jak zastosujemy długi klik. Bluetooth. Bluetooth to urządzenie, ten transceiver posiada Bluetooth, aczkolwiek nie udało mi się go połączyć z niczym innym, jak tylko z aplikacją służącą do, do programowania i, i ewentualnej zmiany, zmiany ustawień. Zazwyczaj jest tak, że po prostu czy telefon, czy, czy, czy dowolne inne urządzenie, czy komputer posiadający Bluetooth nie widzi tego Radtela jako, jako, jako dodatkowe urządzenie, z którym można się połączyć. Natomiast fabryczna, fabryczna aplikacja służąca właśnie do programowania bez problemu z tym, z tym telefonem się, z tym radiotelefonem się łączy, ściąga dane i wpisuje do niego dane. Ustawienia, tu jest akurat o urządzeniu. Ja mam jeszcze nie, nie najnowszą, nieaktualną wersję, muszę dokupić kabel do programowania, mam wersję zero osiemnaście, więc być może, być może najnowsza wersja pozwoli na, na łatwiejsze na przykład komunikowanie się w Bluetoothie, tego jeszcze nie wiem. Resetowanie urządzenia, ustawienia wszystkich takich pierdółek typu, typu na przykład beep, voice, który nam odczytuje, gdzie jesteśmy, a gdzie nas nie ma. Ja mam to wszystko wyłączone, bo nie trafię tego pipania. O drugiej w nocy, jak się cokolwiek robi, to, to można pobudzić domowników. Ustawienia podświetlenia, ustawienia języka. Tu się akurat nie posilimy, ponieważ mamy albo angielski, albo robaczki. Power on display, czyli to, co wyświetla się, to, co pokazuje ekran w momencie włączenia ręczniaka, czyli, czyli albo pokazuje się logo Radtela, albo aktualny stan baterii. dziesięć watów mocy i z tą mocą jest troszkę tak, że tam ona oscyluje w granicach ośmiu, czasami dziewięciu, ale faktycznie jest to, jest to jak na radio ręczne, jak na radio ręczne moc znacznie większa niż to, co, to, co w, we wszystkich mainstreamowych urządzeniach.
I wydaje się, że jest to zwykłe, małe radio ręczne, zwykła U K F K. No nic bardziej mylnego. Urządzenie to pozwala uruchomić odbiornik fal krótkich z dostępem do S S B i C W, z przestrajaniem, z przestrajaniem częstotliwości skokowej wprawdzie i ten skok to jest, najniższy skok to jest jeden kiloherc, więc nie poszalejemy tutaj, ale przestrajając to, co tutaj jest nazwane B F O, jesteśmy w stanie w ramach tego jednego kiloherca również dostroić się do stacji, która stoi, która stoi gdzieś, gdzieś poza, poza, poza tym, gdzie, gdzie my trafiamy.
Quebec, Lima, Tango, five nine one five. Roger, fifty-nine one five, thank you. Thank you, good luck, Q B Z. Uh, Q B Z, Hotel America two, Kilo Mike Radio. Lima Alpha three, Charlie, Lima Alpha five nine one four.
Uh, Lima Alpha three Kilo Lima Alpha, you're five nine three three.
Thank you for the five nine three three or five nine one four.
One four. Roger, roger. Thank you for repeat. Q R Z. Echo Alpha six Sierra Alpha contest. Echo Alpha six Sierra Alpha. Kilo one, thank you for your traffic. Kilo six zero nine five nine one four. C Q contest, C Q, C Q contest. C Q contest, C Q, C Q contest. Charlie Nancy three America. Charlie November three Alpha.
Thank you, Charlie Radio three Alpha. Delta Lima four Hotel November five nine three three. Delta Florida four Hotel November, thank you, Charlie Radio three Alpha.
Urządzenie pozwala, odbiornik pozwala na zmianę szerokości filtru, więc niekoniecznie trzy, cztery, dziesięć kiloherców szerokości, odbiornik jak stodoła, tak, wszystko, wszystko, wszystko na jednej częstotliwości. Możemy tutaj zawęzić sobie filtr S S B-czny na przykład do jeden osiem, do jeden osiem kiloherca i wtedy, i wtedy tu już jest zupełnie inna, zupełnie inna jakość i komfort odsłuchu. Zachowując oczywiście wszelkie proporcje i pamiętając o tym, jakie urządzenie trzymamy, trzymamy w ręku.
Ponadto Radtel dysponuje jeszcze jedną funkcjonalnością, która, z którą ja się wcześniej nie spotkałem w tak małych urządzeniach. To znaczy jesteśmy w stanie wybrać, w jakim zakresie to urządzenie pracuje. To znaczy ja spotkałem się z tym, że możemy zmieniać szerokość zakresu, nie wiem, Baofenga czy Wouxuna tylko do pasmy amatorskich bądź, bądź troszkę szerzej. Natomiast nie spotkałem się jeszcze z taką opcją, żeby przestroić urządzenie z pracy na U K F-ie do pracy w zakresie około jedenastu metrów. Menu pozwala ustawić zakres od sześćdziesięciu kilku megaherców do, do pięciuset megaherców, bądź od bodajże osiemnastu do sześćdziesięciu, do sześćdziesięciu megaherców. Wtedy dysponujemy urządzeniem pracującym w F M-ie, na przykład w paśmie C B. Reasumując, to jest naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne urządzenie z fajnym, czytelnym wyświetlaczem, z pamięciami, które możemy zaprogramować i opisać, i to się wyświetla, w przeciwieństwie do na przykład niektórych modeli yaesu, gdzie w momencie, gdy jesteśmy w trybie jeden, jedno V F O, to owszem, mamy nazwę, nazwę kanału, ale z tego co pamiętam, w momencie, kiedy jesteśmy w trybie podwójnego V F O, to już nie wyświetla nam się nazwa e, sub V F O, tylko tam już jest po prostu numer, numer kanału. Tutaj e, zaprogramowane nazwy, niezależnie od tego, na którym V F O się znajdujemy, wszystko się wyświetla. E, fajne urządzenie, e, dobrze wykonane, dające bardzo szeroki zakres funkcjonalności. I w zasadzie jedno radio, jedno urządzenie, jeżeli nie nastawiamy się, nie nastawiamy się na pracę wyczynową, a chcemy tylko posłuchać na przykład fal krótkich, to od biedy możemy to również zrobić na tym, na tym urządzeniu. Bardzo fajny gadżet za niewielkie pieniądze. Ja jestem naprawdę bardzo zaskoczony i polecam.
Mm, Wiesz co, odbieram cię bardzo dobrze. Mm, Jeśli mówię, jeśli mówisz, że wchodzi ze hotspota takiego własnej produkcji, to naprawdę bardzo fajnie to idzie i, i naprawdę super, bo żadnych przydźwięków, nic, no nic w tle, żadnych brzęczeń i tak dalej. Właśnie wiesz, też mam hotspota, który jest w tej chwili, yy, że tak powiem, przebudowywany, bo, bo był tak niedbale zrobiony, że, że rozleciał się po dwóch tygodniach.
Yy, I, i powiem Ci, że naprawdę yy, idzie to super. Naprawdę idzie to super i, i nic, żadnych tam jakichś niepokojących rzeczy nie ma. No, także fajnie, fajnie. Mm, a, właściwie to jeszcze jest operator Maciej, bo się nie przedstawiłem, i Q T H Włocławek. Yy, także tak to wygląda z mojej strony. Proszę bardzo, mikrofon do Ciebie.
Q S Y. Prośba serwera o Q S Y.
No i co? I to tyle na dzisiaj. Ja jestem Tomek, mój znak to Paweł Adam Trójka Tadeusz Adam. Trzymajcie się ciepło, do następnej paczki. Cześć.